Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić na drutach kotka. Do tego potrzebne nam będą dwa prostokąty, one już mam tutaj zrobione. To jest prostokąt na 24 oczka i 48 rzędów, czyli dwa razy tyle rzędów. Tu można te żeberka policzyć. To jest tyle, ile oczek, tyle będzie tych żeberek, czyli same prawe oczka, prostokąt większy na tułów. A to jest prostokąt mniejszy, z którego zrobimy główkę i tu jest dwa razy mniej oczek, a rzędów jest troszeczkę też mniej, tak żeby po złożeniu wyszedł kwadrat, bo tak będzie wyglądała główka. Do tego potrzebne nam będą trzy koraliki, dwa na oczka, jeden na nosek. Jak masz, to jeszcze żyłkę, żeby zrobić wąsiki albo jakąś nitkę. I trzeci element dziergany to jest sznurek zwany i-cordem, który będzie naszym ogonkiem. Za chwilę Ci pokażę, jak taki sznurek zrobić. Teraz przechodzimy do główki. Tutaj ja pokażę Ci specjalnie, zostawiłam takie dłuższe te ogonki na początku i na końcu prostokąta, one nam się przydadzą do zszywania później. Teraz główka. Mamy prostokąt. Tutaj przyczepiamy koraliki, które będą oczkami i noskiem. Jeśli planujesz tego kotka zrobić dla dziecka, to bym sugerowała, żeby tutaj zamontować takie bezpieczne guziczki, je można w wielu pasmanteriach kupić. Ja mam zwykłe, bo u mnie się żadne dziecko raczej tym nie będzie bawiło. I teraz tak, ważne, żeby ta buzia była jakby na dole kocia. Teraz składamy na pół i tą nitką, która nam została tutaj, zaczynamy zszywać ten brzeg. Tutaj można się specjalnie nie starać, można zrobić to ściegiem krytym. Ja po prostu zszywam zwyczajnie na okrętkę. Zszywania nie lubię, wiecie o tym. Ale nie do końca, tylko tak mniej więcej do trochę dalej niż za połowę, bo teraz zrobimy uszko. Ten kawałeczek zostawimy, żeby w tym miejscu było uszko i tutaj sobie przeszyjemy w ten sposób. Tutaj też w sumie nie ma znaczenia jakim ściegiem, bo tego i tak nie będzie za bardzo widać. Ważne tylko, żeby przeszyć przez obie warstwy. O. Tutaj leciutko ściągamy, uszko się wywija i pierwsze mamy. Tu niteczkę potem sobie wbijamy do środka. O. I teraz przechodzimy kawałek dalej od spodu, wychodzimy z tej strony i przeszywamy drugie uszko, bo ta dolna nitka nam będzie potrzebna do przyszycia główki. O, tak. I tak. I resztką zszywamy drugi bok główki.
Dlatego warto, żeby ta końcówka została trochę dłuższa. To jest ta końcówka, którą ja zamykałam oczka, więc łatwiej uciąć po prostu dłuższy koniec, niż żeby na początku zostało. Dobra. I koniec. Tu możemy je na końcu związać, żeby nam się tu nic nie popruło. O. I główkę mamy gotową. Koślawa trochę, ale to nic. O. Uszka dwa są i uszko. O. I zaraz ją wypełnimy, wypchamy, to będzie trochę lepiej wyglądało. Teraz przechodzimy do tułowia. Mamy ten większy prostokąt. Nawlekłam sobie nitkę tutaj z jednego z brzegów, bo tutaj też radzę, żeby pozostawić dłuższe te końcówki. I teraz jak będziemy robić nóżki kotka? Będziemy składać to w ten sposób, że tu od narożnika będziemy zszywać do połowy i potem od drugiego tak samo do połowy. Tu będzie wszystko przeszyte. Tą nitką, która została. Po prostu składamy sobie tutaj tak po przekątnej, właściwie nie przez połowę. O, i też na okrętkę, bo tu się nie trzeba specjalnie wysilać, chyba że ktoś lubi i ma ochotę. Po prostu rząd po rzędzie zszywamy do połowy dolnej krawędzi. I teraz jak jesteśmy już w połowie, zamykamy jakby drugą nóżkę i przechodzimy w ten sposób. O tutaj. I doszywamy do końca. Dochodzimy do końca. Tutaj nitkę sobie chowamy w tą nóżkę, przewlekamy na lewą stronę, żeby ładnie tutaj ją potem schować. Robimy jakiś supełek czy coś. O. I mamy zrobione, powiedzmy, że przednie nóżki kotka. Teraz zanim zrobimy drugie, to ja bym proponowała przymocować ogonek. Tutaj mamy ten sznureczkowy i-cord. Przymocowujemy go mniej więcej sobie możemy, albo nawet tu sobie zrobić, gdzie to wypada, żeby ten ogonek wypadł w odpowiednim miejscu. No, to można zwyczajnie przyszyć albo przewlec. Aha, jeszcze pokażę, co zrobić z tą końcówką z drugiego brzegu. Chociaż to też jest proste. Nawlekamy sobie na igłę i po prostu wbijamy ją w środek. Tu można przez kilka oczek przeciągnąć i gdzieś tam wypuszczamy w połowie. O, tu rozciągamy, żeby się nie skurczyło. O, i tu można teraz jeszcze, zanim rozciągniemy, uciąć, to ona się po prostu schowa do środka. O, cyk i już jest schowana. A tą drugą częścią przyszywamy do dupki kociej. Wypchałam już koci tułów resztką z poduszki. Znaczy w sumie kupiłam poduszkę, z której wyszyłam te wszystkie tam, nie wiem co to jest nawet. Tak wygląda tułów, ogonek. Mam wypchaną też główkę. No i teraz pozostaje nam zaszyć brzuszek.
Normalnie, tak jak zwykle. Natomiast w główce tutaj sobie wepchnęłam tą nitkę, która pozostała z zszywania boku. Natomiast tą, która jest, ja tak leciutko taką fastrygę zrobię w koło, żeby tą szyjkę trochę tak jakby ściągnąć. Tak, o. Nie za mocno, nie tak jak żeby zasznurować całkowicie, bo będzie się nam ta głowa dyndać potem, ale tak, żeby to nie było tak zupełnie prostokątne. O. I teraz będziemy przyszywać tą główkę do tułowia. To musimy sobie ucelować, w którym miejscu. Mam nadzieję, że mi nitki starczy. I po prostu w koło przyszywamy. Jezu, jak ja nie cierpię takich nitek. Tak się dokładnie nie przyglądajcie, jak ja to szyję, bo ja szyć nie cierpię ręcznie po prostu. Ale no mówię, będzie miał krzywą głowę kotek mój. Przyszywamy dookoła, żeby się po prostu trzymała tułowia. I tyle. Nasz kotek trochę taki upasiony wyszedł, ale... O. I gotowe.